Wolałbym powiedzieć, żebyśmy nie zapominali o tym środowym spotkaniu, tylko żebyśmy jak najszybciej wyciągnęli z niego wnioski i po prostu skupili się na, na kolejnym <clears throat> meczu, który gramy już w sobotę. Na pewno, na pewno będzie to ciężkie spotkanie, będzie to mocny rywal. Wygrali ostatni mecz z Bełchatowem w dobrym stylu, także spodziewamy się na pewno ciężkiego spotkania. Akurat tak to wszystko się potoczyło, że niektórzy zawodnicy skończyli trochę wcześniej, no i wiadomo, Wojtek jest prezesem, Kamil jest drugim trenerem, a Łukasz dalej gra. Fajnie będzie na pewno ich zobaczyć. Utrzymujemy mniejszy, większy kontakt ze sobą, ale, ale na pewno będzie to fajne spotkanie. Miałem przyjemność grać na tej nowej hali z zespołem z Nysy, ale tak jak, tak jak powiedziałeś wcześniej, parę lat, parę dobrych lat temu grałem tam trzy sezony i bardzo super wspominam ten czas. To akurat był wtedy czas taki bardzo podobny do atmosfery tutaj w Zawierciu, gdzie kibice bardzo żyli tymi spotkaniami. Ta mniejsza hala była wypełniona po brzegi. Ta nowa oczywiście tak samo nie świeci pustkami, wielu kibiców przychodzi na mecze i widać, że miasto żyje dalej tą siatkówką, także spodziewam się, że kiedy tam przyjedziemy, może być komplet publiczności.